Choroby grzybowe i wirusowe grochu często są wynikiem niewłaściwej prewencji. Wilgotna gleba, brak przewiewu i wysiew w złym terminie sprzyja ich rozwojowi. Choroby grochu to fuzaryjne więdnięcie grochu, choroba świętojańska, zgorzel korzeni i podstawy pędu, askochytoza, mączniaki rzekomy i prawdziwy i rdza grochu. Askochytoza grochu to choroba powodowana przez grupę grzybów. Atakuje liście łodygi i strąki, tworząc brązowe lub fioletowe plamy i ograniczając plon. Prewencja naturalna to płodozmian. Nie sadź grochu w tym samym miejscu przez minimum trzy cztery lata, aby ograniczyć populację patogenów w glebie. Używaj zdrowych nasion. Choroba może zacząć się już od zakażonego materiału siewnego. Dobra cyrkulacja powietrza. Nie sadź roślin zbyt gęsto, by liście szybciej schnęły po deszczu. Mączniak rzekomy i prawdziwy. Mączniaki to grzyby, które tworzą biały lub szarawy puch na liściach i pędach. Rozwijają się przy wilgotnej glebie i braku przewiewu. Naturalne metody zapobiegania i walki. Unikaj podlewania po liściach i rano lub przy zachowaniu dobrego przewiewu. Ściółkuj tylko podstawę roślin, unikaj wilgoci na liściach. Spray mleko-woda, tradycyjny naturalny preparat, który może pomóc ograniczyć rozwój pleśni, stosowany nawet w fazie pąków czy strąków. Proporcja jeden do jednego. Olej neem lub spraye na bazie czosnku czy soi to naturalne fungicydy. Mogą ograniczać rozwój grzybów, jeśli używa się ich w odpowiednim czasie i ilości. Fuzarioza i zgorzel korzeni. Te choroby atakują korzenie i podstawie pędów, szczególnie gdy gleba jest zbyt mokra lub zbyt ciężka, co sprzyja rozwojowi grzybów. Naturalna prewencja to drenaż gleby i odpowiednie podlewanie, unikaj stagnacji wody. Dodawanie próchnicy i kompostu poprawia strukturę gleby, co zmniejsza ryzyko chorób korzeni. Unikanie sadzenia po roślinach strączkowych ogranicza presję chorób w glebie. Wirusowe choroby przenoszone przez szkodniki. Część wirusów grochu, na przykład mozaika grochowa, przenoszona jest głównie przez mszyce. Prewencja to eliminowanie mszyc, ograniczenie transmisji wirusów. Utrzymanie zdrowych nasion i płodozmianu również ogranicza szanse infekcji. Im wcześniej wysiejemy groch, tym będzie zdrowszy. W późniejszym terminie pojawia się przede wszystkim ćma grochowa, a wilgotna i ciepła pogoda sprzyja rozwojowi mączniaka.